Na wspólne oglądanie zaprasza polska hurtownia budowlana Polhouse. Twoja mrówka w U K.
Słuchajcie, dzień dobry. Zobaczcie, jaka piękna pogoda dzisiaj. Czyżby nie padało dzisiaj? Zobaczymy, słuchajcie. To chyba czwartek, co? <laughs> Dzień dobry wam wszystkim w czwartek, proszę państwa. Zabieramy się do wyjazdu z domu. Och, kurde, nie wziąłem kabla. Jak ta bateria się podładuje? Wczoraj miałem cały czas przygody z tymi bateriami. Nie wiem, czy one wilgoci dostawały, czy coś. Muszę wrócić po kabel. Zaraz jestem. Dobra, słuchajcie. Jestem z powrotem. Kabel mam. To póki ten kabel jest w domu, jest w niebezpieczeństwie. Tam jest za dużo użytkowników kabli. Za każdym razem kabel, który trafia w ręce domowników, zostaje zniszczony. Dokonuje się jakaś magiczna destrukcja. Ja potrafię mieć kabel miesiącami w samochodzie, powiem wam szczerze. Nie wiem, czy u was to samo. Światła włączone, check. To zrobione, check, check. Pasy, let's go. A jak trafia kabelek od ładowania do telefonu, bo mamy podobne ładowarki. Znaczy, no, tele, podobne ładowarki te same do różnych telefonów, to zawsze po tygodniu okazuje się, że kabel gdzieś jest albo zgnieciony, albo ugryziony, albo złamany, albo urwany. Nie wiadomo kto nigdy, nie wiadomo co. A tak to jest przy takiej bandzie. Nikt nie dba. Po prostu nie uważa. Więc dla bezpieczeństwa, żeby ten kabel nie został uszkodzony, wolę go mieć w samochodzie. A dwa, i tak potrzebuję go do ładowarki. Dobra, słuchajcie. Co my dzisiaj za plany mamy? Plany takie, żeby skończyć ten pieprzony daszek. Tam, e, powiem ci, e, powiem wam szczerze, to nie jest jakaś e, praca, nie wiem, wybitna, <clears throat> aby pokazać jakieś super skills i tak dalej. Sorry, nic nie widzę, bo trochę mam tą zamgloną szybę. Dachówkę wykorzystujemy tej klientki po części, tam widzieliście na początku, no ona ma trochę inny kolor, bo też stała tam kilka lat, więc trzeba ją tylko teraz przemyć, albo może już ją też przemył do dzisiaj, zobaczymy jak ona wygląda. Stała w paczkach, więc trochę tam, wiecie, ściemiała. Co jest grane? A, nic nie widzę. Jakaś mgła straszna w samochodzie.
Więc wykorzystaliśmy część materiału po to, żeby też oszczędzić jakby wydatki po stronie klienta. Co do ścianki, to już Wam mówiłem, że zgodziła się na pojedynczą ściankę w tej małej przybudówce, no bo utrata ciepła żadna tak naprawdę na tym kawałku. I tak tam okno, i tam, tam, i tak tam grzejnik, ocieplony dach. Temat ogarnąłem już wczoraj. Ktoś tam, widziałem, że koment się pojawił jakiegoś pana odnośnie dalej ścianki wczoraj, ale ja go nie widzę pod filmem. Nie wiem dlaczego i nie ma go w ogóle w systemie. Zostało powiadomienie tylko. Zostało powiadomienie u mnie na telefonie i powiem wam, kto to. Może ta osoba będzie wiedziała, co się tam stało. Zaraz wam powiem. Zatrzymam się u Oskara. Ktoś wspomniał, że może lepiej, e, czemu nie można było dobudować ścianki z zewnątrz. Wszystko właśnie cały czas zamyka się o koszta, bo wiecie, pani chciała sobie tylko dobudować e, w tej wnęce, którą tam miała, i powiększyć lekko domek, więc jak ja bym teraz jej sugerował, że no to może dodajmy ściankę z zewnątrz, czyli automatycznie musiałbym wykreować dodatkowy fundamencik przed tą ścianą, e, która jest też tam od strony porcza, bo cały, cały program był, był związany też z tym, żeby to wszystko było w jednej linii, a nie nagle jakiś taki ząb, wiecie. Więc e, sto procent jestem pewny, że nie zgodziłaby się po prostu na, na wydanie więcej pieniędzy. I ja nie mogę z tym walczyć ostatecznie. Aha, Mariusz Kieliszek. Taki koment zostawił, ale ja go nie widzę. Jeśli byś postawił dodatkowo jeszcze jedną ścianę na zewnątrz, wtedy mur byłby grubszy, a metraż w środku się nie zmienił, tylko na zewnątrz. Tak, zgadza się, masz rację. Tylko tego typu rzeczy są zawsze omawiane z klientem. Wy nie o wszystkim wiecie ogólnie, wiadomo, na filmie, no bo nie wszystko też ja przekazuję na bieżąco, my tylko mówimy to, co robimy. Ale teraz gdybym ja musiał to dobudować, to tak, automatycznie więcej pustaka lub cegły, to trzeba policzyć ile sztuk, ile dodatkowej pracy, dodatkowo jakaś izolacja musiałaby się pojawić między tymi ściankami, czyli następne pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Ona ma taki tight budżet, powiem wam szczerze, że ja i tak jestem na takim bardzo wielkim minimum, ze względu na to, że ta pogoda się przedłuża. O, cześć Oskar. Siema Oskar. Więc jak ja bym jej zaczął wymyślać, a zróbmy tak, a może albo siak. Nie, znam tego klienta już od kilku lat. Robiłem tam jedną łazienkę, robiłem drugą łazienkę taką i powiem wam szczerze, to tak się nazywa, że robiłem łazienki, a tak naprawdę to robiłem jakieś takie łapanki tych prac, bo oni zawsze mówili do mnie, a to oni sobie zrobią część sami. Możesz mi tam przetrzeć to lusterko? Dzięki bardzo. I szybę. O, świetnie, zaraz coś widzę.
Więc ja już to przerabiałem. Z niektórymi klientami tak, możesz im coś zaproponować. W ogóle z klientami możesz coś zaproponować, ale musicie wziąć się, musicie skumać jedno, że ostatecznie to klient decyduje, jak on chce, bo wie, na co go stać. Więc to, to jakby już nie od nas zależne. Robimy to, co klient chce i jak mu budżet pozwala. Czyli co, dzisiaj dach, kończymy dach, obstawiamy okno, mam kawałek leda, to raczej nie ma problemu. Karol y, założy pewnie rynnę, to też nie będzie problemu. Myśleliśmy, że dzisiaj wyburzymy tą ściankę i może, może to właśnie wejdzie, ale teraz nie ma, nie mam pojęcia, bo jak ja będę tam stawał w środku na przykład i działał z tym oknem, to nie wiem, czy to w ogóle przejdzie, czy to nie odbędzie się na przykład jutro. Więc dzisiaj chyba zaciągniemy na pierwszy raz w ogóle te ściany, czyli tak zwanym tym base coat, siatki nie wziąłem z garażu, czyli siatkę musimy wziąć, no bo teraz z drugiej strony nie, wy, nie wyrzucimy okna.
No nie.
Nie, jeżeli ja będę na tym dachu i w środku z drabiną, to będziemy sobie stać się przeszkadzać.
Wycinać to znowu.
Dobra, musimy wrócić do garażu. Welcome in czwartek. <laughs> Tak to właśnie jest, czwartek. Czwartek dnia. Dobrze, że nie odjechałem daleko. A siatkę mam, więc bez sensu by było znowu kupywać następnej rolki i mam dwa worki tego kleju. Także dokupimy dwa i pewnie wystarczy na, na pierwszy raz, nie? Dobra, zobaczymy się za chwilę z powrotem. Let's go. No widzicie? Jesteśmy z powrotem, ale już jak to w Star Treku. Jest, <laughs> mamy wszystko na bazie, słuchajcie. Także mamy dwa worki, mamy siatkę, mamy mieszadło, trzymamy wiadra.
Nie, chyba. Tak, żeby Karol zrobić nie.
Sorry. O, wróć. Jeszcze wiadra.
No były te żółte, tylko nie wiem, gdzie one są te żółte.
Co?
Te żółte kupiliśmy. Tam ich nie ma.
Nie jest to, jedno, jedno na drugim.
Tak?
Dobra, jeszcze wiaderka. Dobra, otwarty garaż po raz kolejny. Nie, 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 poczekaj. Dwa takie starczą?
Takie nie mógł starczy, bo nie? Po co my robimy?
Może takie do kleju, co? A kelnia, paca? Żeby też za chwilę tego nie było. E, raczej te narzędzia powinny być na samochodzie, bo używał do murowania.
Tak, on kiedy miał w aucie.
Dobra, dobra. Dobra, lecimy, słuchajcie. Welcome to czwartek. Zamykasz, tak? Dobra. Ale pogoda za to dobra. <laughs> Lecimy po Karola, bo już pisał, czy jedziemy. Let's go. Moi drodzy widzowie, chciałbym się coś was doradzić, no bo wszyscy razem w kupie mamy większą wiedzę niż ja sam. E, robiłem tam jakiś mały research wczoraj, zastanawiałem się, czy nie jechać do Polski na urodziny mojej żony, babci, ale jest tam taki mały konflikt rodzinny, że nam nie wolno, a komuś wolno. A to też bardzo dziwna sprawa jest. Nie będę tego rozwijał, bo mnie to denerwuje. E, jak to jest z tym wyjazdem z Anglii, słuchajcie, bo wielu was, którzy mnie oglądają, albo podróżowało, albo ma znajomych, którzy podróżowali, więc tak szczerze e, chciałbym dowiedzieć się, jak to wygląda w, e, technicznie bardziej. Nie to, czy można, czy nie można, czy powinienem, czy nie powinienem, tylko technicznie, słuchajcie, bo na stronie rządowej coś było napisane e, tutaj na granicy, że muszę jakiś test zrobić, gdzie ten test zrobić, jak szybko go zrobić przed wyjazdem, jak szybko dostanę wyniki, czy to kosztuje, czy nie kosztuje. E, chodzi o całą taką logistykę, jak się za to zabrać, żeby to wszystko szybko ogarnąć na przykład i jak zrobić też, żeby wrócić. Więc jeżeli macie jakichś znajomych albo osoby, które no wiecie o nich, że były i jak ten cała podróż przebiegała, to podzielcie się ze mną. Nawet w prywatnej wiadomości e, zawsze znajdziecie numer do mnie lub e, maila, także dzięki bardzo za wszelkie info, bo zastanawialiśmy się, co zrobić i jak zrobić. Wczoraj trochę tam szukałem i powiem ci, powiem wam szczerze, że to, to nie jest do końca wszystko takie jasne tam na tych stronach, bo choć odwołują nas, że mamy zrobić sobie test, to też nie do końca e, znalazłem bezpośredniego linka, gdzie, jak e, i tak dalej. Tylko są takie ogólne informacje. E, w ogóle na stronie na przykład e, Eurotunelu, no to odsyłali mnie tam do jakiegoś Guide U K Government, a później nagle po francusku strona mi gdzieś wyskoczyła w ogóle, jak z portem wrócić, więc ten P D F po stronie Francji jest jed-, jeden też bardzo taki słaby. Nie wiem, gdzie miałbym tego testu dokonać, słuchajcie, bo tam jest ogólnie odnośnie wjazdu do Francji, a my tak naprawdę, no dobra, wjeżdżamy, ale przejeżdżamy przez kilka krajów później, zanim byśmy dojechali do Polski samochodem. Nie wiem, szukam informacji takich konkretnych od, od ludzi, którzy dopiero co byli, przejechali tą drogę i mają to, wiecie, już za sobą i wiedzą dokładnie, co tam było potrzebne, co nie było. Także za wszelkie info wielkie dzięki. Podawajcie na maila, na es em es-a, na WhatsAppa lub tutaj komentujcie below, jeżeli chcecie. Trzymajcie się, do zobaczenia za chwilę. Cześć. Dojechaliśmy. Czego pan szukasz?
Tego.
Telefonu? A, spadł. Dobrze. Jesteśmy w Selco. Proszę Państwa, musimy kupić dwa worki dodatkowo tej bazy, bo mam tylko dwa.
E, maska. Mm. Weźmiemy maskę. Chodzi głównie o wejście do tego przybytku. A gdzie ja mam maskę? Wczoraj byłem u klienta na wycenie i ją miałem. Mam? Mam, dobra. Wczoraj byłem u fajnego klienta ogólnie, co wam później może opowiem. No, dzisiaj mam mi jakiegoś maila wysłać, więc powiem wam o co haman, bo też chciał mi jakoś wciągnąć w biznes od razu. Dziwna sprawa. A my szukamy produktów K-Render. To jest taka piękna reklama. Szukajcie. Bierzemy dwa worki bazy. Nie wiem, czy bateria wytrzyma, bo już się coś tam świeci z tyłu. Pokażę wam dokładnie jeszcze raz, które. I lecimy do roboty. Dobra, słuchajcie. Bateryjka zmieniona ponownie. Coś chyba trzeba zainwestować w nową baterię.
A co pada?
No padła, zdążyłem tylko nagrać przed selką i już się nie chciała włączyć. Dobra, co mamy? Klej mamy, kątowniki mamy, P V A mamy. Zmykamy. Zobaczcie, przyjechała Wiktoria Plumbing, zablokowała drogę, ale na szczęście mamy wjazd. Także wbijamy się do góry, a Wiktoria Plumbing przywiozła nam prysznic i drzwi do prysznica. Co mamy też tutaj do zrobienia? Pokazał mi palcem, gdzie postawił. Dobra. Teraz wam pokażę, jak wygląda paleta Wiktoria Plumbing. Good morning. Do you need any signature?
No, your name, please.
My name is Bogusław Linda.
Linda. Okay, that's it. Okay, thank you, lads.
Thank you, have a nice day. Boguś, Boguś. Wszystko musisz tutaj zawsze namieszać. Czyli co, mamy screena, mamy brodzik i chyba tyle żeśmy zamawiali. Zaraz zobaczymy, czy wszystko jest ok. Paleta raczej stoi ok. Tu ją dotknął, ale niczego chyba nie uszkodził. Zaraz się tym zajmiemy. Schowamy. Lecimy zobaczyć naszą e, konstrukcję wczorajszą. Czy dachówki się trochę umyły? Brama zamknięta. Chyba pani jeszcze śpi, bo ona na nocki pracuje, wiecie? Wszystko pięknie. Także dzisiaj zaciągniemy te wszystkie ściany bazą. Kątowniki Karol właśnie niesie. Wzięliśmy te plastikowe tym razem na próbę, aby te narożniki ustawić. No, płytki trochę wyglądają lepiej, ale ja jeszcze dzisiaj je przeszoruję, także będą na pewno czerwone. One są dalej ciemne, bo, bo są brudne.
Oby mi na głowę nie padało, to jest najważniejsze. Także teraz w sumie zamiast będę dokładał płytki, gdzieś samolot leci, ale nie widać, wytnę miejsce na okno i obstawię. Te płytki z lewej strony sobie tylko tak na chwilę położyliśmy, aby policzyć, ile nam brakuje. I tyle w temacie. Także zobaczcie, zobaczcie, dzisiaj dużo się tutaj zmieni. Wizualnie na pewno włożymy trochę pracy w tą przybudówkę. Czwartek. Także planów dużo. Do końca tygodnia mamy naprawdę dużo tu do zrobienia i mam nadzieję, że nam się uda. Oby nam tylko pogoda nie przeszkadzała, bo Oskar coś tam patrzył, że po południu znowu ma lać. Oby, oby się te proroctwa nie sprawdziły. Dobra. Zbieramy graty i let's go! Wracając do tych dachówek, bo właśnie rozmawiamy. Trochę tam je przemyliśmy, ale no tą linię jednak będzie troszkę jeszcze widać. Spróbujemy ją tam przemyć, ile się da. Szczerze, nie jest to idealne, ale chciała to ma. Słuchajcie. Tam na dachu widzicie, jaki jest kolor dachówek. One ściemniają z czasem po tej stronie budynku, także każda nabierze z podobnego koloru. Zabrudzą się po roku i będą wyglądały bardzo podobnie. Na dachu to w ogóle coś porosło, już dawno nikt tam nie był. Tak samo tam. Ale nic. Karol kończy podbitkę. Ja już sobie rozmierzyłem płytki z lewej strony. Jak widzicie, tam sprawdziliśmy, czy wszystko gra. Zrobiliśmy linię, żeby Karol mógł tą podbitkę zrobić z lewej strony. Zaczynamy wycinać teraz joisty środkiem po kawie. Znowu pogoda jakaś taka się robi. Dajcie spokój, już mam trochę dość tego wszystkiego. Potrzebuję wakacji dosłownie przez tą pogodę. Także tyle. Za chwilę zobaczycie prawdopodobnie tam okienko. Let's go. Słuchajcie, poszedł bleach na płytki. To jest jedna wiadomość. Druga jest taka, że jestem po rozmowie. I zaraz e, wam sprzedam detale, o co kaman, ale jest to bardzo dobra wiadomość. Rozwiążę masę problemów związanych z tym budynkiem, e, z miejscem, które pozostaje w środku i w ogóle, i w ogóle. Co, co z tym?
Korek jest.
I don't know. Może dziecko zjadło. Słuchaj, kawę wypiłem? Bo już nie wiem. Tak. Więc jest taka akcja. Za chwilę będę z powrotem na telefonie i potwierdzimy detale, ale na-, wygląda to na tą chwilę w ten sposób, że będziemy robić tutaj izolację na zewnątrz. Chudą, co prawda, tam dwadzieścia pięć milimetrów czy trzydzieści. I obłożymy to wszystko dookoła po prostu z zewnątrz. Problem, jeżeli chodzi o ocieplenie tej przybudówki, która tu jest, plus to, co tu jest tak samo wybudowane, zniknie. Zrobimy to po naszemu, użyjemy produktów Ceresita, izolację, klej, siatka. Także słuchajcie, sporo się tutaj zmieni, ale to dzięki tylko pewnym ludziom, o których zaraz wspomnę, ale to po telefonie. Także trzymajcie się, czekajcie na newsy. Let's go.
Ja myślę, że nie będzie tak źle.
A tu będę patron, jak będzie nisko, to ci powiem, to nie? Spokojnie.
Jestem? Jestem, słuchajcie, bardzo niebezpieczna akcja. Zobaczcie, co się odpieprza. Zabieram się teraz za okienko, więc wycinam te batony. Okno mam gdzieś tutaj i gdzieś tutaj. Także raz, dwa, trzy. Leci to do góry, aż tam do góry. Styropian poszedł na dachówki, żeby mi to nie spękało. Trochę staraliśmy się je umyć, trochę tam przejaśniały, ale więcej chyba nie damy rady. I tyle w temacie. Let's go! Dobra, słuchajcie, zabieramy się za okno. Dopóki mi na łeb tu nie pada, bo chciałbym... Kurde, ta kamerka się tak szybko tutaj brudzi. Pełno dziadostwa. Okno mamy już wycięte, te batony, także wiecie, cała reszta była przygotowana wcześniej. Oskar właśnie poszedł po okno, za chwilę je tutaj gdzieś poskładamy w najczystszym miejscu. Zobaczymy co i jak. Obsadzimy i zaczynamy kryć resztę. Let's go. Słuchajcie, wyglądam jak zmokła kura? Tak. Wyglądam, ale teraz e, nic z tym już <laughs> zrobić nie możemy. Ktoś właśnie zapytał, czy tam nie miało być okienko? No właśnie jest! <laughs> Właśnie je kończymy. E, o czym to ja miałem powiedzieć? Boże, przestań lać! E, z pomocą takiej bardzo uprzejmej osoby lub dwóch uprzejmych osób z Southampton, z firmy, która się nazywa Polhouse. Ocieplimy tą budkę, słuchajcie. Damy tam styropian, damy tam siatkę i damy tam tynk bardzo dobrej jakości z Ceresita, także zrobimy wam update dokładnie w poniedziałek, których produktów będziemy używać, aby ta budka wyglądała lepiej i była cieplejsza. Także po całej tej dyskusji pod filmami, po całej dyskusji z klientką, no i rozmową z osobami właściw- o właściwej rangi, wiecie, z Southampton, zdecydowaliśmy, że zrobimy to tak jak należy. Także słuchajcie, czekajcie na update. W poniedziałek z samego rana odwiedzamy Southampton. A na tą chwilę okienko jest wstawione, przykręcone. Zabieram się za obróbkę. Muszę ją rozkminić co dokładnie jak. Zaczynam to skręcać do kupy. Mam już dość, powiem wam szczerze, tej super pogody angielskiej, ale zrobimy to. Bo jak nie my, to kto? Let's go!
Słuchajcie, jeżeli myślicie, że się będziemy opieprzać, bo pada, to jesteście w błędzie. <laughs> Tak to mniej więcej wygląda. Okienko mamy obrobione prawie. Została nam tylko góra i lewa strona. Powoli automatycznie wkładam też leda.
Rafał, tutaj to będziemy musieli do skorpiona wypuścić ten róg, nie?
No ja myślę, że nie ma co go teraz ustawiać, dopóki nie będzie ten, nie? Teraz to kliknij tak po prostu i nie wcinaj. Wiesz co, chodzi o to, żebyś po prostu nie docinał środka na razie, nie? Bo nie znamy dystansu. Kliknij ją tak po prostu na razie, na chwilę, pro forma. Dobra, także jeżeli chodzi o daszek, to widzicie, ta obróbka nie jest super idealna, jeżeli chodzi o tą dachówkę, bo ona jest płaska pod spodem, jak wiecie. A tu jest taki mały ząbek z boku, który delikatnie, jak przyjrzycie się, podnosi tą dachóweczkę. Niestety tego się już nie da obniżyć. Tam nawet tą blachę próbowałem wyklepać, tą gąbkę obciąłem, która tam jest prawie, prawie do zera, ale też nie mogę ją tak naprawdę wyciąć maksymalnie, bo gdzieś ta woda musi się, wiecie, e, musi wracać i, e, i hamować, aby nie było jakiegoś później potoku w środku. Ale ogólnie wszystko wygląda cacy. Także z daleka to w ogóle tego nie widać tak naprawdę. Trzeba podejść bliżej. L E D włożony numer trzy, L E D cztery włożony. E, skończymy to na pewno dzisiaj, jeżeli chodzi o L E D-a i o dachówki, bo Oskar na bieżąco mi tutaj przycina. Ja siedzę w oknie, założymy okno dzisiaj, zrobimy, <laughs> zrobimy wam rzut na koniec i super będzie. Teraz kawa time, proszę państwa. Ciekawe, czy ona jeszcze ciepła jest. No, taka, powiem wam.
Chwila ona sama i tak będzie odpinana i tak.
Tak. Dobra, let's go. Kawa jest bardzo dobra, ciastka jeszcze lepsze, słuchajcie, dzień jest super, w ogóle super są ludzie, którzy chcą nam pomóc, aby ten projekt wyglądał lepiej, oczywiście za pieniądze, tylko przy jakimś super dyskoncie. Jak powiedziałem, to pani to w ogóle oszalała z radości, że w ogóle jesteśmy w stanie coś jeszcze wycisnąć z siebie i zrobić coś lepiej, ale to mówię ci, to powiem wam szczerze, to jest współpraca wielu ludzi tak naprawdę. No i chęci nasze i ludzi, którzy chcą coś, wiecie, dać od siebie, także dzięki bardzo jeszcze raz, Polhouse. Rafał, jeżeli oglądasz, to super. Dzięki, dzięki, jesteśmy wdzięczni, zobaczymy się w poniedziałek. Słuchajcie, okno wstawione, dachówka zrobiona, przybudówka zaczyna nabierać kształtów, rynnę mamy, tylko nie wkładaliśmy tego kawałka ze względu na to, co będzie się działo od poniedziałku tutaj z zewnątrz. Jutro wielki dzień, bo wyjmujemy te okno, wyburzamy tamtą ściankę i odpinamy grzejnik. Powinno w miarę pójść nam szybko.
I tyle w temacie, słuchajcie. Daszek, no wygląda jak wygląda. Dachówki próbowaliśmy trochę domyć. One z czasem, one jeszcze mo- możemy spróbować je trochę domyć jutro, ale ogólnie nie są już, nie wyglądają tak źle. Okno obstawione, obrobione, ładnie poprzecinane dachówki. Postaraliśmy się trochę je jednak obniżyć tam, bo te cycki od tych dachówek trochę też jakby ją podnosiły na brzegach, także teraz wygląda jeszcze lepiej. No i L E D obstawione, tak jak widzicie, będziemy musieli pomyśleć, jak tam wejść. Tutaj to jeszcze jest mały pikuś, bo możemy zawsze okno wyjąć i z okna obrobić tę, tą górę. Najbardziej mamy z tym problem, tak powiem wam szczerze. Musimy sobie tutaj wymyślić jakieś rusztowanie, może oprzemy o parapet i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, coś się wymyśli. Jesteśmy specjalistami akrobacyjnymi <laughs> prosto z Polski, także damy sobie radę.
To tu, tutaj na to masz pół
No.
Już mam dzisiaj dość.
I teraz zamkniętą.
Przemokłem, przeziem, przeziębiony jestem trochę.
I przyjedzie do domu.
Ta pogoda jest po prostu naprawdę kiepska, ale ważne jest to, że mamy chociaż osiągnięty jakiś etap pracy, który nie był łatwy i wygląda nawet dobrze.
Otworzyliśmy ten tu i i oddaliśmy i okno na to.
Szczerze, podoba mi się. Oprócz tych ciemnych dachówek, no gdyby nie chciała tak bardzo oszczędzać ta pani na samym początku, to byśmy po prostu zakupili sto dodatkowych dachówek. To jest siedemdziesiąt co? pięć funtów, coś takiego? No ale widzicie, tak to jest. Nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Jak mi jutro będziesz padać. Dość. Zobaczymy się jutro, słuchajcie. Na dzisiaj kończymy ten serial, ten odcinek, ten vlog. Dzięki serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach i pamiętajcie o tym, aby komentować below, bo zawsze jest miło pogadać, chociaż pod filmem. Cześć. Trzymajcie się, dzięki. Hej. Widziałem kiedyś taki film. Tańczący z wilkami.
To ja byłem, jak toczyłem i kapy.
No to wcale z wilkami nie tańczyły.
Co?
No to wcale z wilkami nie tańczyły.
No jakiś właśnie nie rozumiałem nigdy, te, nie rozumiem tego filmu, nie? To jak tańczy, czy nie tańczy, bo cały film y, czekałem, nie? Mówię, bo wiesz...
Gdzie te wilki?
O, no mówię ci, kiedy zatańczy. A on, a on, a on nie tańczy.
No kurwa nie tańczy.
Coś tam na koniu przeleciał jak debil, wiesz, przed armią, nie? Mówię, może teraz zatańczy. Nie, nie zatańczył. Wiecie, o co chodzi? Słuchajcie, <laughs> ja już mam tak dość tej pogody dzisiaj. Jestem taki mokry. Jak ja jutro nie będę przeziębiony, to znaczy, że mam zajebisty system immunologiczny. Odpornościowy znaczy. <laughs> <laughs> No, uważajcie, słuchajcie, czekajcie. Zobaczymy jutro. Czy będzie katarek, czy nie. O nie, lepiej, żeby nie. Także dzisiaj to już jest na tyle. Żegnam się z wami po raz któryś z kolei, bo mi było tam zimno. Stałem już, mam, miałem dość. Teraz jeszcze pozanosiliśmy te elementy, które przyjechały wcześniej z Victoria Plumbing, bo tam mamy taki mały pierdół do wymiany tak naprawdę. Czyli zamieniamy wannę na prysznic. Trzymajcie się i dzięki bardzo, jesteście super. Zobaczymy się kiedy? W piątek, w najlepszym dniu tygodnia. Tak? A Leroy śpiewał, że to jest koniec i początek. Jak może?
Ale tylko parę minut po dziewiątej.
Kurwa, co? Co ten Leroy?
Parę minut po dziewiątej.
<laughs> Na razie, hej.